Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na pokładzie, tym razem Seat Leon w najpopularniejszej chyba benzynowej jednostce koncernu VAG, czyli 1.5 TSI 150 koni. Jest to rocznik 2019 o oznaczeniu kodowym DADA. Dlaczego nagrywamy ten film? Ponieważ świadczymy usługę orzeszkowania zaworów dolotowych, czyszczenia kanałów ssących w silnikach turbodoładowanych o bezpośrednim wtrysku paliwa, benzynowych jak i diesla. Ten przykład, który tutaj prezentuję, jest takim sztandarowym przykładem przebiegu 216 tysięcy kilometrów w tym pojeździe, w którym występują już mocne symptomy zanieczyszczenia kanałów ssących głowicy. Jednakże przed samym czyszczeniem postanowiłem pokazać Państwu, jak to wygląda na logach. Autko oprócz samej usługi czyszczenia wpadło na zoptymalizowanie jego pracy. Nie polega tutaj w tym przypadku to na chip tuningu, aczkolwiek na odzew na nasz post odnośnie tego, co można poprawić w tych silnikach, aby jeździło się nimi lepiej. Postaram się pokrótce w tym filmie wytłumaczyć. Jestem aktualnie po pomiarze mocy, ponieważ otrzymaliśmy zgodę od użytkownika tego pojazdu. Pojazd aktualnie przy 216 tysiącach kilometrów legitymuje się mocą 137 koni mechanicznych i 234 Nm momentu. Niestety na wykresie, który generuje hamownia dynometr, nie czuć, nie widać uczucia w trakcie przyspieszania, w którym ten pojazd jakby szarpie, żabkuje i tak dalej. Postarałem się to Państwu przekazać w logach dynamicznych. Jak widzimy, może mało z tego widać, aczkolwiek postaram się wytłumaczyć. To jest moment wciśnięcia pedału przyspieszenia. Rozpoczynamy procedurę przyspieszania. Mamy jeden bar ciśnienia do ładowania w dolocie i rozpoczynamy przyspieszanie na 3800 obrotów na minutę. Tu mamy cofki zapłonu, które na standardowej mapie, na standardowych nastawach są już na poziomie minus 5, minus 4, minus 2. Pojawia się na cylindrze czwartym minus 3. I tak, przyspieszamy dalej do 4000 obrotów. Tutaj następuje pewna zmiana w tym silniku, ponieważ jak widzicie, lambda AFR set point jest to stechiometria, współczynnik równoważności lambda w tym silniku. Wzbogacenie w tych silnikach seryjnie następuje dopiero przy, i to lekkie wzbogacenie, przy dopiero 4000 obrotów na seryjnej mapie, niezależnie od tego, Jak byście, drodzy Państwo, kręcili te pojazdy. Krzywa wzbogacenia jest progowo ustawiona od temperatury, która symulowana, przekraczana jest przy 4000 obrotów. Przy 4000 obrotów widzimy nagłe wzbogacenie mieszanki do 0,94 lambda i utrzymujące się już co prawda mniejsze cofki zapłonu aż do samego końca. Tutaj mamy przyspieszanie wcześniejsze do wysokich prędkości obrotowych. Jak widzimy, w trakcie zmniejszania się współczynnika lambda, czyli wzbogacenia mieszanki, te cofki nam delikatnie nikną. Delikatnie nikną i przy wysokich prędkościach obrotowych, czyli gdzieś w granicach 5-6 tysiącach, ten pojazd zaczyna jechać w miarę gładko. Postaram się w tym momencie wykonać modyfikację programową, która obejmować będzie samo skupienie się na parametrach spalania przede wszystkim, czyli na szybszym wzbogaceniu mieszanki, poprowadzeniu krzywej wzbogacenia tak, ażeby była ona już w momencie pełnego doładowania. Dodamy do tego lekkie podniesienie ciśnienia oleju na wolnych obrotach oraz obniżenie temperatury płaszcza płynu chłodzącego, czyli regulację termostatów. Przy spokojnej jeździe te pojazdy mają około 107-110 stopni Celsjusza na zadaną temperaturę płynu chłodniczego. Zmniejszymy ją do 95, a w trakcie obciążenia zmniejszymy ją do 90, ponieważ temperatura oleju w tym pojeździe przy jeździe gdzieś 130-140 km na godzinę oscyluje w granicach 106, 108, 109 przy temperaturze zewnętrznej 21 stopni. Tak więc widzicie, jak to wygląda. Auto zdecydowanie walczy z zapłonem. Ogólnie wynikowy kąt wyprzedzenia zapłonu w tym autku na maksymalnym doładowaniu 3200, 3400 jest minusowy. Mamy minus 4, minus 3, minus 3. Cały czas jedzie na wycofanym całkowicie zapłonie. Tutaj mamy przyspieszanie do wysokich prędkości obrotowych. Jak widzicie, zapłon przy 5,5 tysiąca obrotów mamy dopiero 3 stopnie wyprzedzenia kąta zapłonu. Zobaczmy, wgram aktualnie modyfikację, która nie powinna wpływać w ogóle na moc. Schamujemy go również, nałożymy sobie wykresy i zobaczymy, jak będą wyglądały logi i jak niestety, no ja nie jestem w stanie Państwu przekazać, aczkolwiek klient przyjechał z informacją, że pojazd szarpie przy przyspieszaniu i jest to jak najbardziej odczuwalne. Dlatego zabieram się za wgrywanie modyfikacji i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A później dopiero wyczyścimy dolot, połączymy optymalizację pracy z modyfikacji i wyczyszczony dolot i zobaczymy, jaką ten pojazd generuje moc w serii na Na czystych kanałach ssących w głowicy i czystych zaworach. Zaraz wracamy. Witam po krótkiej przerwie. Jesteśmy już po pomiarze mocy i momentu obrotowego. Do omówienia tego przejdziemy sobie za chwilę, jednakże chcę, żebyście spojrzeli na temperaturę oleju w dość słoneczny dzień z włączoną klimatyzacją. Temperatura oleju przy jeździe autostradowej 120-130 km na godzinę oscyluje o około 8-9 stopni Celsjusza mniej, aniżeli było to wcześniej. Oczywiście w przypadku wyższych temperatur ta temperatura wzrośnie, aczkolwiek standardowo w tych pojazdach przy pełnym autku, przy bagażach, w trakcie podróżowania tymi samochodami ta temperatura oleju potrafi trzymać okolice 112-116 stopni. Teraz oscylujemy w okolicach 98, 99, maksymalnie 100 stopni przy 125 km na godzinę. Staję i omawiamy to, co zobaczymy w logach i czy będzie jakaś poprawa po modyfikacji, samej modyfikacji programowej, która nie uwzględniała podniesienia parametrów do ładowania, czyli bezpośredniego przekładnika momentu obrotowego i mocy w pojazdach turbobenzynowych. I jesteśmy kilka minut później i jak wyglądają logi i jak wygląda przebieg mocy i momentu. Jeśli chodzi o cofki zapłonu, które mamy tutaj, widzimy brak cofek zapłonu po wzbogaceniu mieszanki. Ciśnienie do ładowania standardowe, żadnych zmian. Cofka pojawiająca się na cylindrze numer 2, która delikatnie zanika, potem znowu wraca. Tak więc będziemy mieli na wykresie jakąś delikatną falkę. Reszta na cylindrach 1, 3 i 4 całkowicie się wyzerowały. Mamy standardowe ciśnienie do ładowania 1 bara i wynikowy ostateczny kąt zapłonu przy 6200 obrotów to jest 8. Wcześniej mieliśmy kąt zapłonu chyba na poziomie tam 5-6. Przypominam, cały czas wcześniej jechaliśmy na wycofanym kącie zapłonu. Teraz ten kąt zapłonu podniósł się na plus już przy 4000 obrotów i wygląda to znacznie lepiej. Na pomiarze mamy różnicę 5 Nm i 13-14 koni mechanicznych. Jednakże Cała góra i wzbogacenie pokazuje, że w krytycznych momentach mamy nawet ponad 20 Nm więcej. Bez zwiększania doładowania w tym silniku. Jestem ciekaw, jak na logi i jak na moc i moment obrotowy końcowy wpłynie to, że wyczyścimy kanały ssące i trzonki zaworów ssących. Tak więc następny fragment tego odcinka będzie już po wykonaniu tej usługi i sprawdzeniu mocy i momentu oraz logów w tym autku. Na ten moment pojazd nie kwalifikuje się za bardzo do modyfikacji ze względu na cofki zapłonu -3 już po mocnej, że tak powiem, po mocnej ingerencji w mieszankę. I na seryjnych nastawach te cofki były po -5, -6. Coś takiego absolutnie się nie kwalifikowałoby do wykonania modyfikacji w pojeździe. Tak więc wracamy już po wykonaniu usługi mechanicznej. Dzień dobry, aktualizacja tematu 1.5 TSI DADA w Seacie Leonie po ponad 200 tysiącach przebiegu. Postaram się to wyostrzyć, jak wyglądają trzonki zaworów dolotowych i kanały ssące. Tak to wygląda po ponad 200 tysiącach. Niestety problem z ostrzeniem. O, teraz to dobrze widać. Bierzemy się za czyszczenie i będziemy aktualizować temat. I jesteśmy po czyszczeniu. Było dość czasochłonne. Jeszcze mamy delikatnie, delikatnie do poprawki. Kończymy jeszcze ostatni i Mamy delikatnie jeszcze ściankę zabrudzoną, ale to jest nic. I składamy nowa odma, aby opary oleju nie dostawały się do dolotu i nie zanieczyszczały nam znów kanałów, bo mimo tego, że zawory, jakby wewnętrzna recyrkulacja spalin działa na niekorzyść, na odkładanie się tego nagaru tutaj, to jednak zanieczyszczenie z odmy powoduje fakt, że ten nagar olejowy, ta mgła olejowa zawiewa nam aż pod kolektor ssący. To jeszcze doczyścimy tutaj w czwartym i składamy. I widzimy się na trasie na logach, na hamowaniu i możliwe jeszcze, że na podniesieniu mocy będę musiał się kontaktować z klientem. Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam w ostatniej aktualizacji tematu Leon 1.5 TSI. To jest ostatni urywek. Mam komplet i logów, i pomiarów. Omówimy sobie teraz, jak to wyglądało w stanie, w którym ten pojazd do nas przyjechał z przebiegiem 216 tysięcy kilometrów. Deklarował się mocą 130 niecałych 7 koni i 235 Nm. Przebieg tego momentu możemy zobaczyć tutaj, przepraszam, tutaj i mocy tutaj. Po wgraniu softu optymalizacyjnego, który zmieniał, tak jak tam wcześniej powiedziałem, nie będę się powtarzał, delikatnie zapłon oraz skład mieszanki bez zmiany doładowania. Uzyskaliśmy 150 koni i 236 Nm, natomiast zmieniło się wypełnienie tego momentu. Ten obszar bardzo mocno się nam tutaj zwiększył, bardzo się nam uwypuklił. Następna sytuacja była na warsztacie, czyli naprawa mechaniczna, wymiana odmy oraz czyszczenie i kolektora dolotowego, wymiana uszczelek, czyszczenie kanałów ssących głowicy, czyszczenie trzonków zaworów dolotowych. Po tym elemencie autko wypluło 246 Nm i 157 koni mechanicznych. Jest to ta trzecia krzywa, taka fajna, płaska, taka jak seryjnie powinny mieć te samochody, a nie od razu opadająca. Płaska aż do 4500 obrotów oraz wykres mocy tutaj. Oraz została uzyskana zgoda na modyfikację z uwzględnieniem przebiegu tego autka, aby jeszcze pojeździło, tak więc bez wielki nacisk na doładowanie i na parametry pracy. Z doładowaniem 1,55 bara uzyskaliśmy w dość słoneczny dzień 302 Nm i 187 koni mechanicznych z cofkami zapłonu na granicy Minus 3, minus 2, minus 3, minus 2, minus 1,5. Przy pikowym doładowaniu 1,55 bara, opadającym nam do 1,1, 1,25. Oczywiście wzbogacenie ustawione już przy wchodzeniu na boost. Już przy wchodzeniu na boost przy jednym barze mamy lambdę 0,9. Przypominam, przy standardowej mapie mieliśmy do 4000 obrotów lambdę 1 i wynikowe EGT z tego przejazdu było 800 ponad stopni. Oczywiście jest to EGT symulowane. Jest to wynik na podstawie kalkulacji jakby mechaniki tego silnika, tożsamy z wynikiem na serii. Tak więc tak to wygląda. Autko odpycha się zdecydowanie lepiej. Jeśli są jakieś pytania, zapraszamy do komentarza. W poście na Facebooku wrzucimy porównanie tych pomiarów i zapraszamy na tego typu modyfikacje i inne do nas, do firmy ECUMOD. Możecie znaleźć nas na stronie internetowej ecumod.pl lub wyszukać na Facebooku pod nazwą ECUMOD Polska. Trzymajcie się i miłego dnia.